Targi Ekotech w Kielcach są wystawą interdyscyplinarną. Gospodarka odpadami to po prostu gałąź przemysłu, jak transport czy budownictwo, a przy tym bardzo podatna na elektromobilność. Przykładem było stoisko legendarnej polskiej marki specjalizującej się w pojazdach elektrycznych. Tak, o Melexa nam chodzi.
Nie mogło nas zabraknąć, jesteśmy obecni na rynku od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, także to jest pięćdziesiąt dwa lata, więc każ-, staramy się korzystać, e, z każdej możliwości, aby pokazać nasze produkty. Wózek elektryczny, który prezentujemy dzisiaj, jest to N pięćdziesiąt, największy z naszej gamy do tej pory, świeży produkt, który chcieliśmy przybliżyć naszym klientom w Polsce. Pojazd, który będzie sprawował główną rolę w tak zwanym transporcie ostatniej mili.
Dzięki ładowności tysiąca dwustu kilogramów i napędowi elektrycznemu melex N pięćdziesiąt może być samochodem komunalnym w centrach miast i na osiedlach mieszkaniowych. Ale żeby tak się stało, konieczna jest dalsza rozbudowa punktów ładowania. Ofertę w tym zakresie prezentowała w Kielcach firma Greencell, która zaprezentowała nową ładowarkę do samochodów elektrycznych o nazwie habu.
Umieściliśmy cały zestaw sterujący w panelu, który jest wkładany do gniazda ładowania w samochodzie.
Ładowarka habu z wyglądu bardziej przypomina zwyczajny przewód elektryczny z małą wtyczką, w której znajduje się panel sterowania obsługiwany jedną ręką. Ale to nie koniec zalet ładowarki.
Jest ultra lekka, jest to produkt innowacyjny na rynku.
To prawda, większość oferowanych na rynku ładowarek jest ciężka oraz wymaga zaangażowania dwóch rąk. Habu można przewozić w aucie i podłączać do każdego gniazda czterysta woltów, a na smartfonie zdalnie obserwować postęp tankowania prądu. Inne ciekawe rozwiązania dla branży komunalnej oferowała firma glob truck Polska.
Na tym pojeździe elektrycznym Renault został zamontowany system kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, cztery kamery dookoła pojazdu, które eliminują wszystkie martwe strefy i dają kierowcy widok tak jakby z lotu ptaka z nad dachu pojazdu.
System kamer znacząco poprawia bezpieczeństwo ekipy pracującej wokół śmieciarki i postronnych osób. Zespół kamer może być zainstalowany na dowolnym pojeździe lub maszynie, takiej jak traktory z firmy supertraktor kropka p l.
Topowym modelem jest ciągnik Basak studwudziestokonny z silnikiem Deutza z normą emisji Euro pięć. Jest to maszyna przeznaczona do cięższych zestawów typu kosiarka na wysięgniku do sześciu metrów wysięgu.
Jak widzicie i słyszycie, łączenie różnych technologii to ważna cecha branży komunalnej. Dzięki niej można taniej, szybciej, czyściej i bezpieczniej zadbać o nasze otoczenie. Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck, Opole, czternastego szesnastego lipca.